No, Murloc 3340, no to człowieku, to na chuja mam z nim grać. Ten PPL mnie zniszczył. PPL mnie zniszczył w chuj. Nie, to są Timberlandy X Supreme. Miałem w nich chodzić w zimie, ale mi szkoda tych butów, bo są bardzo ładne. One są takie fajne, mają taką strukturę. Ale mi ich szkoda. To z pandziaka jest wszystko. Przecież, kurwa, nie kupowałbym oryginalnych butów, kurwa, za tyle pieniędzy. To pandziak jest. Of Chicago też są pandziaki. Ech.